Czekaliśmy, popatrzmy, jak się to wszystko rozpocznie. Mapa Nuke, wybór Honoris i zaczyna się to od wejścia na bombsite górny. Tam sami dwa trafienia, sami i Lunatic teraz dokładają kolejne eliminacje i to jest przewaga 3 na 1. Mynio będzie sobie musiał tutaj radzić w pojedynkę. Oj, to będzie niebezpieczna dla niego runda. Już namierzony w dodatku błyskawicznie, agresywnie Taz, który trafia po głowie Wiktora, chociaż Mynio jak się odwinął. Fantastyczny strzał Mynia, ale kontrolujący kwadrat.
Cały czas kontrolujący.
Teraz cała piątka terrorystów ustawiona właśnie w tym miejscu. Ale za chwilę rotacja na rampę, a tam przygotowany Hades, a z tym scoutem będzie mógł zagrozić i będzie przede wszystkim szybko dawał informację, gdzie są rywale. Ci wciąż czekają na ten pik, zbejtowali strzał, no i Hades będzie mieć kłopot. Hades jednak z eliminacją, Fred poleciał, ale Hades! Ależ teraz klika, bije rywali, Hades po raz drugi! Dominacja w tej rundzie po stronie antyterrorystów, no i wielkie kłopoty Taza i Sameja, oni są przecież mocno pobijani. Oberwał Taz ze skauta, Samej też tylko 32 punkty życia na koncie, a Hades nie chce rezygnować. Szukają go wciąż, chcą go za wszelką cenę złapać, a Hades utrzymuje się na nogach. Długo się utrzymuje na nogach, teraz Samej na rampie, ale mało czasu. <laughs> Hades! Jeszcze raz! Jeszcze raz! Hades!
Gra ostatnio
4 Rejko, tymczasem Goofy przy drzwiach, on gotowy na podjęcie walki, sprytnie wyłania się z tego smoka, Goofy po raz kolejny. Teraz dwie eliminacje na drzwiach, dwóch zawodników, ale smoke na drzwi, chociaż Samej idealnie przez ten dym trafia. No i wejście mimo wszystko na bombsite górny. Mynio defensywnie ustawiony. Czeka też Hades, ustawiony przy drzwiach, wykorzystując te smoki, które przecież były dorzucone, ale też słyszał ruch ze strony terrorystów. Ci za chwilę będą chcieli plantować bombę, ale Hades błyskawiczne strzały, ależ on jest szybki! Wow, nawet nie zauważyłem kiedy zdążył przycelować i trafić się tam Sameja. No nieprawdopodobna forma dzisiaj Hadesa! Hat-trick Hadesa! Oj, po raz kolejny wie, że tutaj nie ma co kusić losu.
Mynio postrzelał nieco, ale
Tu musi jak najszybciej wycofać. I Hades też już wrócił, też już jest gotowy na podjęcie walki. A to nie będzie wcale łatwo atakować terrorystom. Świetnie ustawiony ogień krzyżowy po stronie graczy antyterrorystów, chociaż teraz odcięty Hades będzie musiał zmienić pozycję. Czy ktoś kontroluje gniazdo? O właśnie, tego brakuje. Ach nie, tutaj jest Goofy, mocno przeskanowany jednak i tu będzie mu ciężko. Chcą dostać się na gniazdo za wszelką cenę zawodnicy Tero, ale wciąż pilnuje Goofy. Goofy, jeden, drugi i Sobol z odpowiedzią, ale to jeszcze jest za mało. Rejko bez szans. Killer był gotowy na to wszystko.
czekał na pik zawodnika.
Zawodnika z granatem w ręku wyczuł to idealnie, a tymczasem Hades! Ależ on jest dzisiaj szybki i idzie dalej. Hades! Co on dzisiaj robi? To jest pełna dominacja, ja się łapię za głowę po tym, co wyprawia Hades, ależ on jest dzisiaj szybki. Nieprawdopodobny, no szybki jak błyskawica. Dzisiaj Hades naprawdę daje tak dużo, widać w takim właśnie spotkaniu, jak bardzo podniósł poziom w ekipie Nine, chociaż teraz ważny frag dla Sobola, zajęcie rampy to już jest dużo. Oczywiście zdobyty frag, nie trafił tam Mynio.
No i musi rotować Killer on już przy bombsite dolnym. Sprawdza w tym smoku, co się dzieje. Ma tam dużo przestrzeni, żeby zaskoczyć. No fajny one way od Killera i tam szuka pojedynku, ale też samej boi się wychylać. Dużo czasu mają terroryści. Wiemy, że Honoris potrafi pokombinować. Tylko żeby nie przekombinowali, bo i takie rundy widzieliśmy. <laughs> Goofy na gnieździe. No wie, czego tutaj w razie czego szukać. Wie, jak to rozgrywać, gdyby chcieli terroryści atakować gniazdo. Ale ci zejście rampą. No, tam cały czas oczywiście Killer, który strefuje prawo-lewo, sprawdza, nie widział, nie wie, co się wydarzyło i to może być dla niego zaskoczenie, bo terroryści we trzech podeszli sobie spokojnie i teraz właśnie był ten moment, kiedy mogli zaskoczyć. Hades obity, 10 punktów życia tylko na jego koncie. No, ciężko będzie mu taką rundę wyratować. Od rampy dwóch zawodników. Hades od krótkich drzwi. No, można tutaj oczywiście jakoś się ustawić pod rywala. Hades ze snajperką. Daje znać na pewno już jeden z graczy Terro, gdzie ustawiony jest snajper. Ten obity, chociaż frag dla Reiko i teraz no wiele zależy od Goofiego. Ten jakby już nie chciał wychylać. Ale to jest przecież ostatnia runda. Tutaj trzeba walczyć o odbicie. Sobol doskonale ustawiony, pilnując, żeby z tych krótkich drzwi nikt się nie wydostał, a Goofy już bez żadnych szans, także Sobol tak na spokojnie.
Cały czas taką rundę
On jeszcze nie chce się spieszyć, za chwilę jednak będzie musiał bardzo uważać, no i Kej będzie mieć tarapaty, Sobol w tym pojedynku, oj, nie trafia samej w plecy. Dużo teraz robi dla swojego zespołu Kej, bo kupił sporo przestrzeni, sporo czasu, żeby mogli rozbiegać się zawodnicy Tero, chociaż teraz Sobol dwukrotnie walczy jeszcze Goofy, ależ Goofy teraz trafia dwukrotnie i teraz jeszcze jest nadzieja, 1 na 2, blisko niego Lunatic, widział go Goofy. Tylko co tu zrobić? Ma bombę, to ważne, to bardzo ważne dla tego zawodnika. W końcu wejście na gniazdo, być może właśnie w tę stronę chce pójść Goofy, chociaż tam czai się Reiko. Nie będzie to łatwa runda dla Goofiego. To z pewnością. Dwóch rywali przed nim, obaj gotowi na podjęcie rękawicy. Słyszę ten zeskok Reiko, gotowy na starcie w przebudówce. Spodziewa się zawodnika właśnie z tej strony. Chociaż Goofy jeszcze ma ochotę pokombinować. 35 sekund, zejście od Feniksa, no to może być zaskoczenie. Pytanie, jak ustawiony jest Lunatic, on na rampie, więc wejście Feniksem na bombsite dolny to najlepsze możliwe rozwiązanie, jakie w tym momencie wybiera Goofy. Nawet jeżeli tego clutcha nie wygra, to podłoży bombę. To już pewne. Chociaż wejście na górę, no nie, to w tym momencie nie jest najlepsze rozwiązanie, ale ty Goofy tylko sprawdzał, tylko zerknął w stronę wentylacji. Teraz nie będzie mógł już zmieniać decyzji. Namierzył tam rywala, ależ było blisko! Na te przeróżne sposoby, a to jakieś 180 stopni od Lunatika, a to nagle skan od Taza przez Smoka. No to wszystko boli. Tymczasem Taz wyeliminowany. Świetna seria full auto od Goofiego, ale tu była odpowiedź od Lunatika. Ten będzie chciał wycofać. Lunatic jeszcze na wrotkach dokłada jednego fraga. Killer po raz kolejny 2 na 2 na 2. Sobol sami, a przecież Sobol to jest zawodnik z rampy samej. No pytanie, gdzie on się ustawi. Ten już od wentów, a terroryści powolutku zajmują pozycję, boją się. Co tu się na tym boesie górnym dzieje? Chociaż Goofy ma przestrzeń do tego, żeby podkładać bombę. Flash jeszcze do przebudówki i plant na gniazdo. No tak Ryzykownie zagrali gracze Terro, ale też nie mieli dużo przestrzeni dla siebie. I tu złapany Kylar i wszystko w rękach Goofiego. No ten będzie za chwilę musiał uznać wyższość rywali. Doskonały flash od Sobola. Wydawało się, że za chwilę będzie mieć swoją szansę. Nate pod Kaja bolesny. Wyrzucają się zawodnicy terrorystów. Kej już na Feniksie, a samej na wypatrzył tam bombę i ta bomba leży. Oj, teraz będą mieć kłopot zawodnicy Nine, Taz blisko. Czeka na niego Hades, ale nic z tego. Nie udało się trafić. Gdyby Hades tutaj złapał rywala, byłaby przewaga, bo w międzyczasie trafił Kylar, który cały czas ma za zadanie kontrolować to, co się dzieje na kwadracie, chociaż Sobol z odpowiedzią. Trzeba tę bombę podnieść. W międzyczasie Kej zajmuje teren. Namierzony Lunatic. A pamiętamy te pojedynki Keja z Lunatikiem. Chociaż chce podejść Kej blisko, ale Lunatic wygrywa to starcie. No i coraz mniej czasu. Frag dla Hadesa, 14 sekund, wejście na górę ostatecznie. Tylko czy tam ktoś jest? Tam wydaje się, że jest pusto. No właśnie, i to będzie okazja, żeby podłożyć bombę. Plant w toku, trzeba się spieszyć, bo czasu mało. Taz już od strony kwadratu. Mynio za chwilę to sprawdzi, a jednak Mynio! Ależ ta eliminacja na wentylacji to stworzyło nową możliwość w rundzie. Taką możliwość, którą Nine momentalnie wykorzystało. Mynio wcelowany teraz w gniazdo, pilnuje przebudówki wciąż snajper drużyny terrorystów. Mynio tuż, tuż pod gniazdem, ale tu za chwilę będzie niebezpiecznie. Wie o Lunatiku Mynio, ten cały czas stara się bejtować, ale już od domku Sobol Hades wraca. Wie, co się tutaj mogło wydarzyć. No i teraz Mynio z eliminacją, a Hades wykończył rywala na gnieździe. Wycofuje, a tu już blisko bardzo jest Kej, chociaż Taz sprytnie ustawiony. Teraz Goofy musi być ostrożny. Namierzony jednak Taz i jest przewaga 4 na 3. Ważne starcie z Lunatikiem. Sobol wraca, ale do wentów zaskakują terroryści, chociaż tam pojawia się Samej i tego właśnie oczekiwałem po snajperze Honoris. Bardzo ważna jego reakcja. No i co teraz? Jak to rozegrać? Lunatic obity. Dostali info zawodnicy terrorystów, że właśnie w tym miejscu był Lunatic mocno obity przez zawodnika Tero, a tam jeszcze jest Sobol i wszystko w rękach Hadesa. O, klaczował jeszcze. No, klaczować dzisiaj jeszcze Hades nie musiał. On czeka na ten pik. Czeka, aż w końcu Lunatic się wychyli. Liczę na to, bo musi w końcu coś Lunatic zrobić i właśnie tak chciał zagrać. Tymczasem... O Boże! Hades, co on dzisiaj wyprawia? Czekał, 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 ale jak już zdobył pierwszą eliminację, to przyspieszył. Także to z pewnością musiało zaskoczyć. Czeka wciąż samej. Nie wie jeszcze Hades o tym, gdzie jest rywal. A sami wciąż spokojnie! Było blisko, trafiony w tym momencie Hades, ach, sami wytrzymał. Zamiana broni na Akacza zrobiła tutaj robotę. Trafił, trafił. W trudnych chwilach potrafił się podnieść i wznieść ten zespół na wyżyny i to jest piękne, dlatego Honoris jest tak mocne. A tymczasem zejście do wentów w timing idealny Kylara. Zajął pozycję. Tyłu jest Samej i będzie zaskoczony. Ony było blisko Samej, miał ten czas, żeby tutaj Wcelować się w rywala. A też reaguje Taz, ten z eliminacją. Mocno bijany Hades. Oj, jednak Mynio odpowiada. Mynio, który podchodzi pod gniazdo nawet. Widział to Rejko. Mynio, ależ sprytnie Mynio. Doskonała runda w jego wykonaniu. A mówiłem, że ci, którzy do tej pory zawodzili, potrafią się obudzić. Och, ten granat źle się odbił teoretycznie, chociaż z drugiej strony Mynio tym granatem nieco oberwał, ale teraz to podejście pod przeciwnika, pod gniazdo może być dużym zaskoczeniem. Zobaczmy! Niespodzianka, panie Lunatic, i mamy 15-15.
Moment, kiedy Jedna.
Trzeba powiedzieć, panowie, stop, zastanówmy się, podejmijmy razem decyzję i wejdźmy. Frag dla Lunatika jakże ważny, ale tutaj nie będzie łatwo, świetnie Goofy i wszystko w rękach Rejko. To jest jego moment, Rejko z jednym trafieniem Sobol jeszcze ratował, chociaż Killer już to był blisko, aj Sobol pomylił się i wszystko w rękach Keja, a tu blisko niego samej, nie wiem czy widział, nie widział, jeszcze pudło od Sameja, 1 na 1, 20 sekund, Sobol wycofuje, a to jest czas dla Keja, żeby popędził w stronę bombsite'u dolnego. Sobol od rampy, zamyka drzwi za sobą Kej, tu będzie szybko Sobol, to może być zaskoczenie, nie spodziewa się, zdaje się Kej tak szybko, rywala tak blisko, Kej! A jednak!
Wejście od drzwi.
I tu ważny będzie timing, a ten nie jest dobry dla Kellara. Leci granat, chociaż Hades pomógł od strony przebudówki. Teraz Killer nic nie widzi, ale Goofy będzie miał szansę, żeby to się wykazać. Goofy! Dwie eliminacje, 3 na 2. No ta wymiana dla terrorystów wydaje się dobra. Sami jeszcze z jednym trafieniem. Sami! Po raz kolejny! Co zrobili zawodnicy Nine? Była taka przewaga, którą stracili w mgnieniu oka. No i co teraz? Wyjdzie w końcu Mynio ten z eliminacją. Nie wiem, czy nie strzelał tam kolejny zawodnik. Lunatic kontra Mynio! Mynio! A teraz on! Clutch 1 na 2. To tylko cud ich uratuje. Popatrzmy, to wejście już w toku. Frag dla jednego z zawodników. To Lunatic trafił, ale Kej szybko odpowiada. Mynio wyskakuje z wentów. Mynio! Dwie eliminacje, no i Sami zostaje sam. 19 sekund. Wejście do wentów to jest jego jedyna szansa, mam wrażenie. Uciekaj Sami! Uciekł! Zwiał! I to jest okazja, żeby tu jeszcze powalczył. Nie ma nikogo na BS-ie dolnym, pędzi Kej, 8 sekund, musi podkładać bombę na raz Sami, wie o tym doskonale i on w klaczu, 1 na 3 Sami, będzie walczył Sami z jednym, to jeszcze nie jest koniec, co się dzieje? Hades sam nie trafia, Sami jeszcze może uratować, Hades coraz bliżej i Sami! On uratował drużynę w takim momencie, co zrobili gracze Nine?
Żeby Taz popełnił błąd, chociaż nie sądzę, żeby to akurat Taz gdzieś się głupio wychylił,
Nie. A Rejko przeskanował idealnie. Mynio jednak na plecy, Mynio! O, o! Jeszcze Taz wyeliminowany, Hades dokładnie wiedział, gdzie będzie Wiktor. No i była taka przewaga 5 na 3 i nagle wszystko się zmieniło. Mynio w dodatku słyszał zeskok z gniazda, wie, że to jest zawodnik z rampy. No i to jest problem, wejście jednak na gniazdo od Mynia. Hades za chwilę będzie bejtował, wychylał, sprawdzał i to jest czas dla jego kolegów, żeby weszli na plecy, ależ to zrobili zawodnicy Nine. No i Sami, on zostaje sam, oddaje strzał, ale bardzo pobijany, Sami wie, że w tym klaczu już nie będzie mieć elementu zaskoczenia.
On zostaje sama Hades na plecy, jeszcze szybki nozum, chociaż niecelny, 21 do 19 w torze i na takim pingu może grać dobrze. A terroryści nieco szybciej pod rampą, tutaj Sobol się może zdziwić. Odwrócono od flesza, Hades wcelowany, jest do pomocy, Hasami nie, o! Chylar! Wcześniej wyeliminowany jako pierwszy, ale teraz to on daje entry fraga, 5 na 4, ale pamiętajmy, że w takich rundach 9 może się zestresować. Teraz jednak przyspieszenie i wejście na bombsite dolny. Tutaj sprytnie ustawiony Kej. Wyciągnięty palak, chociaż Rejko z odpowiedzią, ale pamiętajmy, że ta przewaga jest spora. Mynio z kolejnym trafieniem, 4 na 2, ale żyje Samy. Jeszcze Tas będzie szukał odpowiedzi na to, co się wydarzyło, tylko że... Oj, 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 4 na 2, bomba podłożona, będzie bardzo ciężko. Samy i Tas trafiony? Nie, nie trafiony Samy, ale czasu coraz mniej, a Mynio idealnie przeskanuje Tas, Wiktor, on w pojedynkę, ale Hades nie daje mu złapać oddechu. Mamy mapę dla Nine po nie Nuke'u. Wejście tymczasem na bombsite, a Rejko z duelami na blisko, flash poleciał, ale słaby, chociaż Goofy odpowiada błyskawicznie, 4 na 4, dobre smoki i możliwość podłożenia bomby. Nie mają granatów zawodnicy CT, no już teraz, bo ten jeden na Keja wystarczył, chociaż od razu podejmuje się plantowania Goofy. Po flashu to wychylać zawodnicy CT. Goofy jednak dwie eliminacje! Ten flash bolesny, ale i tak sobie Goofy z tym wszystkim poradził. On już z trzema fragami, on może pójść po Ace'a. Mówiłem, że tego Ace'a nam dzisiaj w tym meczu brakuje, a teraz może zostać Goofy bohaterem, chociaż teraz tupnął. I to jest problem, bo wie o nim dokładnie Sami i Lunatic, chociaż Hades ubezpieczał. Teraz na spokojnie podchodzi jednak Sami, nie ma defuza, czasu coraz mniej. Hades jakże mądrze na czas, a w dodatku niezwykle skutecznie z Glockiem by.
Delikatną presją.
Rejko widzi, co się dzieje, Palak pod niego, flash dorzucony, chowa się teraz Rejko za trójkami, Mynio pokazuje się na moment, ale w międzyczasie Hades trafił i to oznacza prawdopodobnie powrót Hades po raz kolejny. No, Hades coraz bliżej, na bombsite jest całkowicie pusto. Ale terroryści wciąż trzymają pozycję, ale chcą dorwać. Co tu się dzieje?
Fajnie robiło to Honoris. Na początku sami pikowo przecież na środku. I dlatego terroryści chcą zaatakować właśnie tu, a sami proszę. Ustawiono do nogi, dokłada kolejnego fraga w rundzie. I znowu zamiana pozycji. Mówi, dobra, teraz pikuję z rampy, ty weź od nogę. I na zoomie. Powolutku, ale nie ma co się spieszyć. Terroryści nie rzucają żadnych granatów, nie tupią, skradają się, także to może zaskoczyć. Przydałby się chociaż flash od ekipy Terro. Dorzucony smoke na zgaszenie, zoomowo teraz sami, a Hades powolutku, powolutku podchodzi. Także tu się sami może zdziwić, bo taki kąt od Hadesa, kiedy podchodzi z góry, no właśnie Hades trafia i widział lufę Sobola.
Poleciał flash w stronę odnogi i tam będą mogli zaskoczyć Kej z eliminacją, a Hades do tego namierzył rywala, jeszcze przoduje broń, tak na wszelki wypadek. Będą plantowali paczkę, antyterroryści bez granatów, Kej bardzo obity. Mimo wszystko agresywnie Kej, frag jednak dla Rejko, Hades niecelnie, a Taz zostaje sam. 1 na 1 z Hadesem. No zobaczmy, co z tego będzie. Taz jak chce to wszystko rozegrać na blisko przy odnodze. Podchodzi Taz, chce to sprawdzić. No i teraz Taz! Wiktor Taz, Wojtas! Niestraszne mu takie klacze.
Ciekawe, co wymyślą
Na HD. Znaczy Tero, okej. Mimo wszystko chce zaatakować. Zrobili trochę miejsca też zawodnicy na midzie, czy na bombsite B. No teraz Kej zaatakuje. Wejście do BS-a, wejście na plecy nawet na Sameja. Ten już namierzony, ale Kej do respa antyterrorystów i to będzie duże zaskoczenie. Rampy pilnowana przez Lunatika w dodatku. On skacze na rampie, ale nie ma pojęcia o tym, co się stało. A Kej, no zobaczmy, jak teraz może zaskoczyć. No nie będzie mieć pojęcia o tym sami. Na bombsite B wciąż jeszcze dwóch zawodników. Teraz daje znać Kej, panowie, idźcie w stronę bombsite'u B. Ten chce tutaj zamknąć, odpuścił nawet snajpera po to, żeby całkowicie zająć pozycję. Nie wie jeszcze o... O Boże! Nie wiem, co się stało, że Rejko sprawdził ten punkt, ale ta runda musi wpaść na konto Honoris. No jeszcze Goofy, ale Sami był tuż, tuż obok. Sameja najwięcej zespołu CT, no i teraz szykują się terroryści, poleciał flash, ale flash niedokładny. Mynio jednak dokładny był i ten chce wyjść po więcej. Mynio po raz kolejny, Mynio! Ależ zatańczył przy odnodze Mynio i dokłada kolejne fenomenalne fragi. Gdyby jeszcze ta pestka siadła, to dopiero byłaby historia. Próbował skanować Taz, ale nic z tego na Mynio w takich miejscach, na takich zakrętach, jak w labiryncie. No to Myniotaur się czuje jak u siebie w domu. Jeszcze na plecach Killer będą za chwilę uciekali antyterroryści. Killer to wszystko powinien słyszeć i za chwilę zobaczy rywala, wie, że sejwują, wie, że może teraz wejść na plecy, chociaż pytanie, którędy. No ale antyterroryści coraz bliżej, no i tu się nie może spodziewać tego. Rejko, no Killer widać, że z tym pierwszym fragiem miał kłopot, że tutaj niepewnie Killer w tym meczu, że to wiedział, że jak sfailuje przy 0-6, no to będą to pamiętali kibice. Honoris, a tutaj Palak. Palak na środek, no ciekawe, bo ten Palak ostatnio na CCT był niedozwolony. Ciekawe, czy tutaj jest dozwolony ten Palak w takim razie. Mynio tymczasem na środku z jedną eliminacją, ale to jest 3 na 3 i bombsite B został zajęty. Na blisko w dodatku Killer, który już też się przecież obudził, bo on zdobył tego pierwszego fraga w meczu. Ma dobrą pozycję, żeby trzymać rotację ze strony antyterrorystów. No ciekawe, co z tym Palakiem będzie. Czy zobaczymy pauzę techniczną po tej rundzie? Czy będzie tu jakaś rozmowa? Nie mam pojęcia. Jeżeli rzucili tego Palaka, to jestem pewny, że... O, Killer! Dwa trafienia w ten flash od Sameja zdaje się, że nie był dobry, bo tam obaj byli oślepieni. Za mało. A tymczasem Już wyeliminowany Rejko na środku. Killer nie, przepraszam, na bombsite B, Mynio z eliminacją. No sypie się ta defensywa po stronie terrorystów. Jeszcze Sobol odpowiada. Jest nadzieja. Wycofa do BS-a Sobol, który no na pewno nie zalicza tego meczu do udanych. 4-14 statystyki Sobola i ten mecz ucieka. ENCE przegrywa 3-14, a na pierwszej mapie przecież już przegrali, także ENCE chyba się powolutku żegna z Brazylią. A tu Hades na środku, zdobywa eliminację, tu jeszcze był blisko Sobol, zaskoczony teraz Hades. Zatrzymany też wjazd na bombsite B, Taz tuż, tuż obok na jedynce, no i Taz teraz ma szansę odpowiedzieć. Rozpętał tutaj burzę pocisków z tej M4, no ale bombsite w tym momencie odpuszczony, powinni o tym wiedzieć zawodnicy Terro i powinni ruszać się w tę stronę, chociaż na bombsite B wciąż zostaje jeden z zawodników. Okej, już jest blisko i teraz wyrzuci się z granatów. Chociaż on do Goofiego za chwilę dołączy, a antyterroryści faktycznie zmienili pozycję, przerotowali i to otwiera bramę tak naprawdę do bombsite'u B. Tu jest całkowicie pusto, jeden palak wystarczył i teraz bezpiecznie może sobie Goofy plantować paczkę. Zdziwieni będą antyterroryści. A muszą uważać, chociaż Smoke'a i Defuse'a ma jeszcze wciąż Sobol, także to jest istotne. Okej, od środka będzie starał się zachodzić. No Goofy ważne, żeby tutaj przetrwał jak najdłużej. No i zaskoczony, a właśnie Kay. Co teraz? Smoke dorzucony, będzie bronił bombę na raz, Sobol wydaje się, no i tym sposobem wygrają tę rundę, bo nie będzie miał prawa Kay niczego to więcej zrobić. Bardzo mądrze Honoris pistoletowej.
Szybko
Już run boost na bombsite B, odpuszczono jednak ta pozycja. Walka na rampie, oj, co tam się dzieje? Samej musi uciekać, będą pędzić w stronę bombsite'u B, a tam, o, jeszcze nie zajmuje terenu Rejko, który był run boostowany, no ale ta wojna na bombsite A przegrana, Killer tylko defensywnie, Sobol jeszcze z trafieniem. No i podejście pod bombsite B już w toku, Killer tu ustawiony od gniazda, słyszy kroki, wie co się dzieje, wie, że za chwilę będzie mieć swoją szansę, żeby trafić, ale nie siadło z tego pistoletu i jeszcze wyeliminowany Kej, który nie odpuścił i bił się do samego końca. Rejko podjechał, mając bardzo mało punktów życia na koncie. No i wszystko w rękach Goofiego, no była ta przewaga. I tej przewagi już wiele nie zostało. Podniesiony jeden smoke po terrorystach i ten stara się wejść na plecy, ale była przewaga 4 na 3 i nie potrafili tego wykorzystać. Dojeżdżali dalej, to się skończyło fatalnie, a tymczasem Goofy nie sprawdzi do końca pozycji. 1 HP na koncie Rejko, ten wyeliminowany. To szybko atakują gracze Terro. No mieli sporo punktów życia na koncie, minują.
Jeszcze kombinują.
No frag jednak za frag, Taz odpowiedział. Hades słyszy tę rotację, słyszy kroki, ale też wie, że nie ma co się dawać nabrać na to wszystko. A zatem ustawiają się bardziej pod bombsite B. W takich sytuacjach trzeba sobie w ten sposób radzić. Dwójkowe piknięcie środka, sprawdzenie pozycji. Ale teraz wiele zależy od Kylara. Od Kylara, który na bombsite B grać potrafi. Na razie może po stronie Terro nie miał dużo okazji, żeby się wykazać. No za chwilę będzie musiał się wykazać. Będą rzucali tutaj granatów zawodnicy Terro, podsadzka Rejko.
Nie wie o tym Killer, a może jednak wiedział o tym Killer. Ach, przeskanowany, wraca czym prędzej Mynio, ale czy zdąży się to odpowiednio ustawić? Poleciały dwa flesze od terrorystów, Mynio wyczekał, teraz dopiero chce wychylać się Mynio, oj, musi tutaj być bardzo ostrożny, Sobol jednak wyeliminowany, Hades dołącza do kolegi, no i tak dwójkowo zaatakowali wcześniej, tu jest na blisko ustawiony Mynio, po flashu będzie sprawdzenie pozycji, no i teraz Mynio zobaczył, co się dzieje, Mynio!
Tylko że
O, tutaj mógł jeszcze, wydaje się, zrobić nawet więcej, Hades tymczasem agresywnie, ale to się kończy dla niego fatalnie, oj, Hades zawodzi na bombsite, a wcześniej się nie udało, teraz po raz kolejny. Nieudana zagrywka, Palak dorzucony na odnogę, okej, jednak widzisz, że ten Palak ma lukę, więc musi na tę lukę uważać. Flash na odnodze jest, Sobol za chwilę będzie wychylać, dobry też ten smoke, który pomoże, Lunatic z jednym trafieniem Kej tuż, tuż przy tym smoku, blisko Rejko, ale Kej po raz kolejny nie plantował bomby na raz, zawodnik Tero, ten tuż, tuż ponad rywalem, no i Killer na plecach, Lunatic będzie musiał plantować, 5 sekund, fejkował, oj, jeszcze wychyli, ale Killer był w tym starciu lepszy, w końcu i Killer dał. Jeszcze się nie poddają gracze Honoris, teraz przyspieszony atak na bombsite, ale tutaj frag dla Mynia. Jest przewaga 5 na 4, dojeżdżają terroryści, chcą podjechać, chcą to wszystko zakończyć, Kej z eliminacją. Wymiana ciosów trwa, tu jeszcze Rejko, dzisiaj nieobecny, dzisiaj zaskoczony. Jeden frag jest, ale to jeszcze jest mało, antyterroryści wciąż walczą, jest wymiana ognia, już tylko Sobol. 9, 4 na 1, 9 po fenomenalnych zawodach i w tych otwartych kwalifikacjach, i w zamkniętych, 9. No myślę, że można już to powiedzieć. Nine po prostu musi polecieć do Rio. Bomba leży, Killer jeszcze wraca do kolegów. Teraz nie chcą się podpalić, pamiętają rundę z Nuke'a. Nie chcą takiej rundy oddać po raz drugi. To by było za dużo, Goofy kończy, a zatem Goofy.